Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje. Także przetestowaliśmy sobie już w końcu piwko, ale nie zapominajmy, że jest jeszcze jeden produkt, na którego recenzję czekaliście dosyć długo. No i oczywiście, słuchajcie, chodzi o nic innego, jak właśnie o kolejny smak tych dziwnych yy, chińskich, japońskich, teraz wie, wiem już, że są to chińskie z poprzedniej recenzji, także chińskich lejsów. Tym razem, słuchajcie, właśnie chodzi o ten produkt i już wam czytam, co to takiego jest. Nie będę wam czytał tych wszystkich, no bo tu cała puszka to są chińskie hieroglify, więc przeczytam wam tylko to, co tam importer e, po prostu przykleił. Także mamy tak. Lay's Black Truffle Black Pepper. sto cztery gramy. Chipsy ziemniaczane o smaku czarnej trufli z pieprzem. Zawiera cukier i substancje słodzące. Składniki. Płatki ziemniaczane, ziemniaki, emulgatory E czterysta siedemdziesiąt jeden, E trzysta dwadzieścia dwa, soja, stabilizator E tysiąc czterysta dwadzieścia dwa, regulator kwaśności E trzysta trzydzieści, olej roślinny, palmowy, także świetnie, świetnie, skrobia pszenna, preparat aromatyzujący, cukier trzcinowy, maltodekstryna, czosnek w proszku, wzmacniacze smaku E sześćset dwadzieścia jeden, E sześćset trzydzieści pięć, sól, sos sojowy w proszku, nasiona soi, pszenica, sól, maltodekstryna, czy jak się to tam czyta, cebula w proszku, aromat czarny pieprz w proszku, ocet biały w proszku, bia-, e, przepraszam, pełne mleko w proszku, substancja słodząca E dziewięćset pięćdziesiąt jeden, cukier trzcinowy, czarna trufla w proszku, czarna trufla w proszku, maltodekstryna, glukoza, cukier trzcinowy, syrop kukurydziany w postaci stałej, skrobia kukurydziana, sól, wartość odżywcza w stu gramach, wartość energetyczna dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt kilodżuli na pięćset czterdzieści siedem kilokalorii, tłuszcz trzydzieści trzy przecinek siedem grama, w tym kwasy tłuszczowe nasycone siedemnaście gramów, węglowodwa-, węglowodany pięćdziesiąt siedem przecinek trzy grama, w tym cukier jedenaście gramów, białko cztery gramy, białko cztery gramy, sól jeden przecinek osiemdziesiąt grama, zawiera aspartam, źródło fenylo, la, feny, fenyloalinany, nie wiem jak się to tam czyta, strasznie skomplikowane słowo jak dla mnie. Przechowywać w suchym i chłodnym miejscu. Najlepiej spożyć przed czwartego jedenastego dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Okres trwałości dwanaście miesięcy od daty produkcji. Data produkcji oraz numer partii na spodzie opakowania. Kraj pochodzenia, jak już wiemy, Chiny. Masa netto sto cztery gramy. Importer A B Z, Biuro Handlowe S C zero pięć osiemset pięćdziesiąt Jawczyce, ulica Piwna trzy B. No, także piwo już żeśmy przetestowali, <laughs> także, także teraz czas, słuchajcie, na lejsiki. No i tutaj mamy tak, dwa tysiące trzydziesty jeden, tak? Czy nie, dwa tysiące, dwa tysiące dwudziesty trzeci, jedenasty zero czwarty. No, czyli czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak? I dwanaście miesięcy od daty produkcji. Czyli najlepiej spożyć przed czwartego jedenastego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i to by się zgadzało. No, także słuchajcie, taka właśnie puszeczka, przypuszczam, kurde, no nie pamiętam teraz ile kosztowała, ale przypuszczam, że coś koło chyba piętnastu złotych. Coś gdzieś w tych okolicach. Raczej nie więcej. Także dobra, jest oczywiście plastikowe wieczko, jest oczywiście tutaj ten. Coś takiego. Za co akurat szanuję to to, że jest to właśnie taka szufladka. Jak w przypadku tych chiperków, których nadal nie wiem, jakie one mają nazwę, ale Lejbins chyba. Albo Lejbins? Właśnie tak się to nazywało? Nie wiem. Wiem, że Lorenz... Pro... Nie, Lejbins to są kurde herbatniki. Ale firma Lorenz produkuje właśnie też takie chipsy właśnie w takich puszkach i one są właśnie w takich szufladkach. No przy czym jak wiadomo Pringlesy <laughs> takich szufladek nie mają. Powiem wam, że w smaku, czy w smaku, Boże, w zapachu głównie dominuje tak sól. Sprawiają takie wrażenie, jakby były to po prostu zwykłe solone lejsy. Nie wyczuwam tu nic podejrzanego, ale ich wygląd, kurczę, prawdę mówiąc, tak nie wygląda zachęcająco. To wygląda, jakby były spleśniałe <laughs> trochę, takie, nie wiem. Jakby ser leżał w lodówce tam, nie wiem, kilka lat i już po prostu tak, tak wygląda, więc zapach ok, wygląd niekoniecznie zachęcający, ale no dobra. Kupiłem, jest zapłacone, trzeba spróbować. No i no w zapachu no takie zwykłe solone lejsy, no. Bo dodajmy, że to, to są trufle z czarnym pieprzem, no i właśnie gdzieś po drodze właśnie teraz wszedł mi ten czarny pieprz. Wezmę jeszcze jednego.
Powiem wam, kurczę, że jakoś nie jestem przekonany do wzięcia tego kolejnego chipsa. Więc może najlepiej to będzie jak to schowam. To znaczy się... No właśnie, tutaj chyba teraz już płynne przejście do oceny. Bo sami pewnie widzieliście, że po mojej minie, że raczej nie jestem jakoś za bardzo przekonany do tych lejsów. I tak faktycznie też jest. To znaczy się, nie są one jakoś na tyle złe, żeby, żeby powodowały u mnie odruch wymiotny czy coś, ale rzeczywiście są strasznie dziwne w smaku. Są strasznie dziwne. Prawdę mówiąc, muszę wam się przyznać szczerze, że nigdy trufli też nie jadłem, więc nie wiem po prostu, jak mogą smakować trufle. No ale później właśnie wchodzi ta taka ta pieprzowa nuta, nie? I z tym jakoś niespecjalnie mam problem, ale po prostu całość no jest strasznie dziwna po prostu w smaku. Także nie są to lejsy, które kupiłbym drugi raz. Wydaje mi się, że te poprzednie, które żem testował, już te rakowe, dzięki tej pikantności nie smakowały tak dosłownie rybne. To znaczy się jasne, tą rybę tam było też czuć, takie właśnie te owoce morza, jak ja to tam określałem w, w tamtym odcinku. Ale też właśnie zostały taką właśnie tą pikantnością przełamane. No i, no i chwała Bogu, nie? <laughs> Za ten. Z kolei tutaj... No nie. Mówię. Nie są obrzydliwe, są zjadliwe, ale też no nie jest to produkt, który kupiłbym drugi raz. W mojej ocenie słabe. Słabe. No ale wiecie, do odważnych świat należy, wszystkiego trzeba spróbować. Oczywiście z wyjątkiem narkotyków, wiadomo. Wezmę jeszcze jednego, ale kurczę, no tak... No w zapachu jest okej, nie? Sprawiają takie normalne jakby wrażenie solonych, zwykłych lejsów. Ale właśnie zarówno ten, <laughs> ten wygląd tego chipsa, jak i ten... No nie wiem, są dziwne. Raczej nie dla mnie. Czyli chyba raczej, raczej tru, trufli nie polubię. <laughs> Specjalnie.
Także nic. Słuchajcie, swoją ocenę już na temat tego produktu przedstawiłem. No i w ramach takiego spoiler alerta, to słuchajcie, byłem jeszcze w tym roku na zakupach właśnie w Żabce, nie pamiętam jaki czas temu, ale stosunkowo niedawno byłem właśnie na zakupach w Żabce w tym roku. No i pojawiły się również i te właśnie lejsiki, również z Chin, tylko że mamy tutaj już smak taki jak właśnie coś takiego i już wam mówię, co to takiego jest. Hiszpańska szynka, także może będą już lepsze. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i słuchajcie, coś co nie wiem, czy będzie obrzydliwe, czy ten ja awokado jadłem, ale kurde, tak do lejsów, no nie wiem. Mamy coś takiego, co prezentuje się właśnie w ten sposób i to jest, słuchajcie, Lay's Avocado Sweet Mustard, czyli po prostu awokado i słodka musztarda, nie? Także, no nie wiem, myślę, że w kolejnych recenzjach też zdecyduję się te lejsiki przetestować, ale prócz lejsów jest również jeszcze kolejny produkt od firmy Frito-Lay. Mianowicie, słuchajcie, tak, przeglądałem sobie ostatnio aplikację ropuchy, czyli <laughs> żabki, tak? Przeglądałem sobie po prostu aplikację żabki i tam natknąłem się na coś takiego, że właśnie tak trochę dziwnie się to złożyło, bo najpierw widziałem to na YouTube, na stronie głównej YouTube'a pojawił mi się filmik właśnie z fabryki Frito-Lay w Grodzisku Mazowieckim, tam PepsiCo Frito-Lay, nie? Jakby jeden ten. E, Pojawił mi się właśnie filmik, jak produkują nowe smaki, e, zarówno tam... To chyba akurat były akurat Cheetosy, pokazywali to na przykładzie Cheetosów. No i w ten sam dzień akurat tak postanowiłem przejrzeć sobie jakieś tam promocje w różnych marketach, tam w Lidlu i tak dalej, i tak dalej. Wchodzę więc na aplikację Żabki, no i moim oczom, moim oczom ukazało się po prostu, że e, będą trzy dostępne nowe smaki, zarówno bodajże Lay'sów, Cheetosów właśnie i Doritosów. Myślę, że z pewnością już na ten moment, w którym to teraz nagrywam, czyli jest dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, myślę, że już część z Was pewnie z tym produktem się już spotkała w sklepach, w sieciach handlowych Żabka, bo chyba to jest robione tylko dla Żabki, mi się wydaje. Nie wiem, czy to będzie... No ja się spotkałem w tym Żabce, także nie wiem, czy to będzie, czy to tylko dla Żabki jest robione, czy ten, ale rozchodzi się o produkty, jakim właśnie jest nowy smak Flaming Hot. I tak jak mówię, to mają być zarówno Lay'sy, Cheetosy, no i właśnie w mym wypadku są to, słuchajcie, Doritoski. Niestety nie mam do tego dipu.
Hey, I'll have two number nines, number nine Number six, extra dip.
<laughs> Ale same Doritoski myślę, że sobie tak po prostu przetestujemy, nie? No. Chyba że ja wymyślam jeszcze dip właśnie do tego, nie? Flaming Hot, który byłby naprawdę równie... By, byłby on naprawdę ostry, nie?
Give me dip, motherfucker.
Hey, Smoke.
You picked the wrong dip, fool! No! Oh! You picked the wrong dip, fool!
Uh, Big Smoke, I try to get you the best extra dip. I swear to hey!
Powiem wam szczerze, że w moim przypadku ja już mam chyba tak zwiększoną tolerancję na ostrość, że zazwyczaj wszystko, co wydaje się być jakoś naprawdę mega ostre, jakiś tam Flaming Hot, że ta skala to tam jeszcze jest po prostu... Yy, za, zamyka po prostu licznik, <laughs> nie? I tak dalej. No zazwyczaj ostre nie są. To znaczy się, nie powiem, te Lay'sy są taki, jest taki jeden smak Lay'sów yy, cheddar z jalapeno, to te są naprawdę kurde ostre. To już naprawdę na drugi dzień lawa z dupy. <laughs> Ogień z dupy.
I got a big heart. Nobody will stop me from doing good.
Hey, Smoke.
Yeah.
You hungry?
Yeah.
All right, I'm down with that.
Ale tutaj zazwyczaj większość takich chipsów, które są ostre, że tam nie wiadomo, jakieś papryczki, jakaś tam skala, to ten, no to raczej nie robią na mnie większego wrażenia. No ale właśnie te, te Lay'sy cheddar z tym, tym jalapeno akurat ostre są, to muszę przyznać. I naprawdę dobrze smakują. Także są to jedne z moich ulubionych Lay'sy, po które jak mam ochotę zjeść jakieś ostre chipsy, to właśnie naj, to jest mój najczęstszy wybór, nie? No dobra, słuchajcie, także każdemu oczywiście z tych trzech produktów, które wam pokazałem, poświęcimy sobie osobne odcinki. Także cóż, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Z mojej strony to by było na tyle, także jeżeli się podobało, zostawcie łapkę do góry, suba, dzwonka, zaglądajcie na pozostałe social media, do których odnośniki znajdziecie pod spodem w opisie filmu. No i widzimy się w kolejnych recenzjach. Myślę, że najlepsze rzeczy zostawimy sobie na koniec, więc najpierw zdecyduję się chyba przetestować właśnie te awokado. Także zobaczymy. Także trzymajcie się i do usłyszenia.
Get him, Smoke.
Yeah, yeah, you gonna get that shit now. Get it. Talk. Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name. Hey, I'll have two number nine, Number nine large. Number six, extra dip. Number seven, hey, two number forty-fives, one with cheese. And a large soap, soap. And a large soap, soap.
What the fuck?
Yeah, motherfucker, big book.
What fucking book, nigga?
Same things make us laugh, make us cry. They make us laugh, laugh, laugh. C J, this one's all yours, baby.
All right, I'm on it.
Welcome to San Andreas. I'm C J from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. Listen for sirens, they don't got none. Back another lap, catch a straggler with the shotgun. Hitting them up with that Grove Street lock and a dirty slingshot, no Levi.